Szczęść Boże, witam serdecznie na kolejnym nabożeństwie czerwcowym, w którym adorujemy Najświętsze Serce Pana Jezusa i rozważamy tajemnicę Bożej miłości. Dzisiaj kolejne wezwanie. Serce Jezusa, przybytku Najwyższego. Z Księgi Wyjścia. Wtedy to obłok okrył namiot spotkania, a chwała Pana napełniła przybytek. I nie mógł Mojżesz wejść do namiotu spotkania, bo spoczywał na nim obłok i chwała Pana wypełniła przybytek. Ile razy obłok wznosił się nad przybytkiem, Izraelici wyruszyli w drogę, a jeśli obłok nie wznosił się, nie ruszali w drogę aż do dnia uniesienia się obłoku. Obłok bowiem Pana za dnia zakrywał przybytek, a w nocy błyszczał jak ogień na oczach całego domu izraelskiego w czasie całej ich wędrówki. Przybytek. Czym jest, czy czym był przybytek? Przybytek w tym sensie biblijnym to mieszkanie. Być może też przy innych okazjach niektórzy w różnych kulturach, regionach używają takiego słowa, czy kiedyś używali, ale przybytek to mieszkanie. I szczególnym mieszkaniem Pana Boga na ziemi był namiot spotkania, tam gdzie była też Arka Przymierza. Potem ta Arka Przymierza została przeniesiona do świątyni, którą wybudował król Salomon. Przybytek to mieszkanie Pana Boga na ziemi. To obecność Pana Boga pośród swojego narodu, czyli Pan Bóg, chwała Boża niejako zstąpiła z niebios na ziemię. I Pan Jezus poprzez swoją miłość, poprzez to, że Jego serce jest przybytkiem Najwyższego, pokazuje tę też dostępność, bliskość, ale i to, że Jego obecność, chwała i miłość są zawarte i w sercu, ale też w tym nabożeństwie. W nabożeństwie do Najświętszego Serca Pana Jezusa. I mamy różne formy nabożeństw, są różne tradycje nabożeństwa ku czci Najświętszego Serca Pana Jezusa. Mamy honorową straż Najświętszego Serca Pana Jezusa. Mamy siostry sercanki, które serdecznie pozdrawiam i których charyzmat także opiera się na tym sercu. Mamy ojców sercanów i wiele motywów w historii Kościoła. I moi drodzy, To niech będzie dla nas taką okazją, aby zbliżać się do Pana Boga poprzez te różne formy nabożeństwa, kultu, nie tylko w tym miesiącu czerwcu, ale także i przy innych okazjach. Czy masz w domu obraz Najświętszego Serca Pana Jezusa? Czy masz figurkę? W moim rodzinnym domu, czy obok mojego rodzinnego domu stoi figurka Najświętszego Serca Pana Jezusa. Gdy byłem dzieckiem, pamiętam, jak była stawiana i do tej pory tam się znajduje. Czcijmy to boskie serce, ponieważ ono, czy właśnie serce, ale ta pobożność, te wszystkie nabożeństwa, ten cały kult w sposób szczególny otwiera nas na Bożą miłość i na Bożą obecność. Zachęcam do tego, aby udostępnić ten filmik dalej, aby innych zaprosić na nasze nabożeństwa czerwcowe i także zapraszam na inne treści, które są tutaj dla Was na tym kanale dostępne. I też może zachęcam, żeby za chwilę w tej modlitwie, która będzie, wzbudzić też w sobie taką intencję o większą pobożność i o większe nabożeństwo do Najświętszego Serca Pana Jezusa. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nieskończonego majestatu, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, świątynio Boga, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przybytku Najwyższego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, domie Boży i bramo niebios, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, gorejące ognisko miłości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, sprawiedliwości i miłości skarbnico, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dobroci i miłości pełne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cnót wszelkich bezdenna głębino, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, wszelkiej chwały najgodniejsze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Królu i zjednoczenie serc wszystkich, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodobał, Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cierpliwe i wielkiego miłosierdzia, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło życia i świętości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zelżywością napełnione, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dla nieprawości naszych starte, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, włócznią przebite, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, pokoju i pojednanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, krwawa ofiaro grzeszników, Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zbawienie ufających Tobie, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nadziejo w Tobie umierających, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, rozkoszy wszystkich świętych, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenia w imię tegoż Syna swego, Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Akt poświęcenia rodzaju ludzkiego Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. O Jezu najsłodszy, Odkupicielu rodzaju ludzkiego, wejrzyj na nas, korzących się u stóp Twego ołtarza. Twoją jesteśmy własnością i do Ciebie należeć chcemy. Oto dzisiaj każdy z nas oddaje się dobrowolnie Najświętszemu Sercu Twemu, aby jeszcze ściślej zjednoczyć się z Tobą. Wielu nie zna Ciebie wcale, wielu odwróciło się od Ciebie, wzgardziwszy przykazaniami Twymi. Zlituj się nad jednymi i drugimi, o Jezu najłaskawszy, i pociągnij wszystkich do świętego serca swego. Królem bądź nam, o Panie, nie tylko wiernym, którzy nigdy nie odstąpili od Ciebie, ale i synom marnotrawnym, którzy Cię opuścili.
Spraw, aby do domu rodzicielskiego wrócili co prędzej i nie zginęli z nędzy i głodu. Króluj tym, których albo błędne mniemania uwiodły, albo niezgoda oddziela. Przywiedź ich do przystani prawdy i jedności wiary, aby rychło nastała jedna owczarnia i jeden pasterz. Użycz Kościołowi Twemu bezpiecznej wolności. Udziel wszystkim narodom spokoju i ładu. Spraw, aby ze wszystkiej ziemi od końca do końca jeden brzmiał głos. Chwała bądź Bożemu Sercu, przez które stało się nam zbawienie. Jemu cześć i chwała na wieki. Amen.